Hej! Dzisiaj zaprezentuję Ci kolejny model lustra podświetlanego. Tym razem jest to tafla o wymiarze dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Ilość światła do pracy jest bardzo duża, ponieważ mamy tutaj aż czternaście żarówek umieszczonych po obwodzie tafli. Wiemy, że wizażyści i fryzjerzy bardzo lubią ten właśnie rozmiar i taką konfigurację żarówek, dlatego też możemy proponować ten model po pierwsze taniej, a po drugie od ręki. Zamawiając takie lustro, otrzymasz od nas komplet profesjonalnych żarówek, haki niezbędne do powieszenia lustra na ścianie, pakiet korzyści ze zniżkami do naszych partnerów, a także trzyletnią gwarancję na wszystkie elementy zestawu, wliczając w to oczywiście żarówki. Takie lustro podłączamy za pomocą zwykłej wtyczki do gniazdka. Na boku umieściliśmy także włącznik, także sama instalacja jest banalna. Teraz dziękuję Ci za uwagę i zapraszam do innych naszych filmów.